Co, Kubusiu? Psi Patrol oglądasz? Siemaneczko, witamy Was w kolejnym odcinku, drugi odcinek już na naszym kanale. Sorry za bałaganik, ale tutaj bawimy się. Pokażemy Wam dzisiaj na odcinku kolekcję kubusiową Hot Wheelsów. Ja przez Kubusia też się wkręciłem
Patrz.
w zbieranie Hot Wheelsów. Oczywiście to nie są wszystkie, bo mamy też u babci dużo, co nie, Kubusiu? Pokaż co.
Pa.
Tak, tu masz taką wyskocznię, wyrzutnię, tu masz garaż.
A tutaj? Pa jest.
No, pokaż, Kubusiu. Tak, ten garaż to tutaj Kuba, to był jako pierwszy, który Kuba dostał. Tu sobie Kuba jakieś ulice buduje. Tu w ogóle mamy też jakieś autka, które nie są Hot Wheelsami. Mamy też zestawy z Matchbox, z remizę strażacką, szpital, tu mamy jakiś warsztat. Tutaj mamy plac budowy, myjnia z Hot Wheelsów. No ale większość rzeczy Kuba ma też u babci. Co, Kubuś?
Kuba też suplacę ma.
Co masz, Kubusiu?
Suplacę.
W szufladzie? Tam już nie ma, Kubusiu, w szufladzie. Dobra, tutaj to wszystko, to tutaj są Hot Wheelsy Kubusia. W jego kolekcji najbardziej mi się podoba to auto. Jest to, uważaj Kuba, żebyś się tam nie przewrócił, Honda. Ma też Kuba fajnego Porszaka.
Ja chcę.
I podoba mi się ta,
To Kuba lubi.
no ja wiem, <laughs> Tesla. Bardzo fajne autko.
A to jest.
No i Mazda. Te auta mi się bardzo podobają. No i tutaj ma Kubuś swoją kolekcję samochodzików. Kuba oczywiście wyciąga. Ten garbusik też jest fajny. Ma też Batmany.
I policję.
Tu jest jeden Batman, trzy Batmany.
I policję.
Policja. No policja, no to o. Troszeczkę już tutaj farba schodzi z tych autek, no bo Kuba strzela nimi, wygłupia się, nie Kubusiu? Także no trochę Kubusiowi farba już schodzi.
Pa.
Kiedyś wam nagramy, Kuba, <laughs> kiedyś wam nagramy u babci.
Patrzę.
Wow! O, pokaż jeszcze raz, Kubuś. Czekaj, ja ci tu odblokuję. O, Kuba tutaj będzie strzelał teraz. Wow! <laughs> O, gdzieś nam ten płomień zniknął.
A ten?
A ja go gdzieś tutaj chyba dałem. O, jest tu w kieszonce. Ale blokadę muszę ci tutaj...
A ten?
Czekaj, Kuba. O, ten jest za duży. On nie pojedzie, Kubusiu. No widzisz, za duży jest. Pokażemy wam, jak będziemy u babci, bo Kuba ma tam jeszcze też pełno samochodzików, bo to nie są wszystkie. <laughs> Kaczuszka taka fajna.
To?
A to są taty. Pokaż, czekaj, Kubusiu. Pokażemy tata, jakie se zbiera. Ja oczywiście nie wyciągam z pudełek. Tutaj mam Dodge.
Dobra, odłożymy tu na bok. Poczekaj, Kuba, ja będę po kolei pokazywał. Tutaj mam Porszaka takiego fajnego. Wkręciłem się przez Kubusia i stwierdziłem, że będę zbierał sobie właśnie takie normalne auta, wiecie, jakichś kosmosów nie będę zbierał. Tu mam Pontiaca.
O.
Co, Kubusiu? O, możesz mi podawać. Tutaj mamy takie Audi.
Tu.
Audi Sport Quattro. Tutaj dalej Kubuś mi podał następne autko.
O.
O, zapomniałem, tutaj trochę ceny mi jeszcze zostało.
Policja. Policja wygląda.
A, to jest moje pierwsze autko TH. STH jeszcze nie trafiłem. Bardzo fajne, podoba mi się. Pokaż, Kubusiu.
To Kuba.
Kolejny Dodge.
To Kubusa.
Mi się podobają Dodge.
To Kuba.
Co, Kubusiu?
To Boba się Kubusiowi to.
Podoba się? No to widzisz, to może też będziesz zbierał, tak że nie będziesz otwierał.
To jest moje.
McLaren.
To i Kuba otobasie.
Pokaż.
Kubusiowi to otobasie.
Lotus.
To Kubusiowi otobasie.
No widzicie, ja lubię takie fury.
To Kubusia otobasie.
W planach mamy zrobić sobie, o właśnie tu taką półkę specjalną na auta.
To Kuba otobasie.
Jest Batman.
To Kuba otobasie.
Podoba się. Kuba ma 3 lata, jeżeli ktoś jeszcze nie wie.
To Kuba lubi.
Pokaż, Kubusiu. Tu są moje kolejne Dodge i Ford.
To jest mój. To jest i moje.
No jak widzicie, ja będę sobie takie zbierał. Pokaż to autko. Tutaj mamy Volvo. Ja też lubię Volvo.
To jest moje, moje, moje.
Fajne Volvo, 240 Drift. A tutaj pokaż. A tutaj mam Forda, Ford Sierra.
To lubię, to lubię.
Strasznie lubię Fordy też. Ale jeszcze, Kubusiu, miałeś gdzieś, jeszcze miałeś, czekajcie, ja wam pokażę. <laughs> Zapomniałem, że jeszcze Kubuś ma, o, tu mamy jeszcze jedno autko. Tutaj mamy Vana. Fajne, podoba mi się. I jeszcze tutaj BMK. To były moje autka, tylko że Kuba mi je wyciągnął. Wyciągnął mi z pudełka. I tutaj mam jeszcze jednego Forda. Taki czarny. Strasznie mi się podoba. Odłożyłem sobie, bo kiedyś miałem, ale Kubuś mi zakosił z pudełka. Nie, Kubuś? <laughs> Chodź, idziemy. Będziemy się bawić. Także tak to wygląda. No trochę tego jest. Kuba w ogóle zbiera jeszcze inne rzeczy, typu, nie wiem, Super Zinksy i tak dalej. Oczywiście ma bzika na punkcie psiego patrolu.
Ja chcę układać puzzle.
A, no właśnie, Kuba też lubi puzzle układać.
Ja chcę układać.
A które ty chcesz układać?
Te literkami i słowami tak.
Te? Dobrze, Kuba chce to układać. Dobra, Kubusiu, to trzymaj.
I ja zaraz do ciebie przyjdę. Weź sobie tam powyciągaj i zaraz będziemy układać. Zaczynamy sobie przyklejać plakaty. Jak zwykle Hot Wheels musi być, Psi Patrol musi być. Kuba też lubi Lego, Batmana. Także ma tutaj furę <laughs> Batmana, Batmobil, Mroczny Rycerz. No i co? No i pełno, pełno tutaj są nie Hot Wheelsy, tylko super Zingsy i tak dalej. Tu gdzieś miał jeszcze figurki, chyba tu pod spodem są. Zresztą kiedyś wam zrobimy inny odcinek. O, jest smok. Nie wiem, czy jest włączony. <laughs> Jest włączony. No, także tak to wygląda. No i nie wiem, ile tych samochodów. Ostatnio jak liczyliśmy, to było ich tutaj chyba koło 60, 70. No ale Kubuś cały czas wozi swoje autka. Także u babci pokażemy wam, <laughs> ten jest śmieszny, Hot Chicken. Pokażemy wam u babci, jakie Kuba jeszcze ma fajne samochody, ale mi się najbardziej te cztery podobają. Może mu zakoszę? <laughs> Nie no, żartuję, znajdę sobie gdzieś w sklepie. A to jest w ogóle śmieszne, bo to auto mi przypomina jak taki, wiecie, otwieracz do butelek.
Tak babci robi jak kulę albo światełka.
Co nie? Tak, Kuba jak śpi, to albo sobie włącza kulę, która gdzieś jest tam, albo światełka. Dzisiaj jest ładna pogoda, to może pójdziemy na dwór, Kubuś, co?
Albo tak, albo tata, albo tu.
A tak. A to jest szumiś. A czy to już z tego nie korzystamy, bo już jesteś za duży, Kubusiu. Ale wyłącz to. Kuba, nie umiesz przejść. <laughs> Zaraz tu posprzątamy. Nie no, wyłącz, bo zaraz nam wszyscy zasną. Ty już tego nie używasz, bo ty już jesteś duży. Nie, Kuba? A z kim zasypiasz, Kubusiu?
Tak. Mamą, Lucy pokazamy jeszcze
Z mamą albo z tatą. O, oczywiście jeszcze też Kuba ma Lego pełno. Ale to na jakichś osobnych innych odcinkach wam pokażemy.
zobaczyć
Co mam zobaczyć? Sorry za bałagan tutaj. Aha, no Kuba chce pokazać, jaki jest duży. Tak? Jak jesteś duży? Pokaż.
taki.
<laughs> Taki duży.
Patrz, tam jest jeszcze auta tam boku.
No wiem. No pokazałem już, Kubusiu. A, ty już rozwalasz puzzle.
Nie tam.
Te auta już też pokazałem, Kuba. No, dobra.
Nie,
Będziemy składać.
jeszcze tamte boku.
No już pokazałem te dwa auta, Kuba.
Nie.
Dobra, pokażę wam jeszcze raz, bo mi nie da żyć. O. Widzicie? Kuba, a tak w ogóle to były moje auta i mi je wyciągnąłeś. Skąd mi je wyciągnąłeś?
Szafy.
No właśnie, dobrze, że jeszcze się potrafisz przyznać. Mały łobuziaku. O, tu jakiś Spider-Man leży na ziemi. Kuba, co ten Spider-Man tutaj robi?
Aha.
Weź go gdzieś tam do szafeczki wrzuć. Dobra, to taki na razie odcinek bez mamy. Mama jest w pracy dzisiaj. A ja tak w ogóle to ja mam dzisiaj urodziny. Kuba, urodziny mam.
Pokazamy
Co mi kupiłeś na urodziny?
<laughs> Tata ma dzisiaj urodziny, ty, łobuzie mały. Trwa mecz. O, mecz już dawno się skończył, więc może zrobimy w drugą stronę. Ciężko trenuję. Dobra, słuchajcie, kończymy. Tak, ja wiem, że ty chcesz coś z szafy. Tu jestem ja. Więc dobra, słuchajcie, kończymy ten odcinek. Tak, zaraz ci coś dam. Następny może nagramy już z mamą. Także to było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie kanał, będzie nam bardzo miło. Niedługo inne odcinki. Może postaram się może jakoś codziennie wrzucać. Dobra, widzimy się w kolejnych odcinkach, może w poniedziałek. O, dzisiaj mamy piątek, dzisiaj jest, Kubuś? Chyba tak. Do zobaczenia, trzymajcie się. Pa, pa! Pożegnasz się, Kubusiu, ładnie ze swoimi widzami, bo to twój kanał jest. Pomachaj ładnie. Pa, pa! Kuba oczywiście dalej ogląda. Co oglądamy? Kubuś? Co to leci? Psi Patrol. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia. Oczywiście będą odcinki też z Hot Wheelsami. Będziemy szukać jakichś fajnych zestawów, nie, Kubuś?
Tak.
Ale to wszystko po kolei, bo dopiero rozkręcamy ten drugi kanał. Do zobaczenia, trzymajcie się. Pa, pa! Cześć, Kubusiu.
Cześć.